Stworzę i nagram Twój własny kurs angielskiego. Spersonalizowane lekcje będą dostosowane do Twoich potrzeb i zainteresowań. Wystarczy, że wybierzesz temat i liczbę lekcji, a indywidualne moduły pojawią się w Twojej apce. Zobacz, jak to działa. Cześć Iwona, z tej strony Gosia. Miło mi Cię widzieć. Zapraszam Cię do modułu, który stworzyliśmy specjalnie dla Ciebie. Interesują Cię sporty wodne, a w szczególności nauka surfingu. Chciałabyś zapisać się na kurs do instruktora, dlatego w tych lekcjach poznasz przydatne zwroty, aby rozpocząć naukę surfingu. Do dzieła! To catch a wave. Repeat.
To catch a wave.
We will teach you how to catch a wave. Repeat.
We will teach you how to catch a wave.
Excellent, Iwona. Wybierz swój pakiet lekcji już dziś.